Oto nowe BMW serii 7.
This is the new BMW 7 Series.
Nie, to nie jest żaden prototyp ani projekt.
No, it's not a concept car or a design study. This is actually what it looks like.
Naprawdę tak wygląda.
The design isn't the only shocking thing about the new 7 Series.
Design to nie jedyna szokująca rzecz związana z nową siódemką.
You'll also be able to get a pure electric version called the i7.
Będziecie mogli też kupić wyłącznie elektryczną wersję nazwaną i7.
And in this video, I'm going to tell you everything you need to know about these next generation BMW luxury cars.
W tym filmie powiem wam wszystko, co powinniście wiedzieć o tych nowych, luksusowych samochodach BMW.
Buy, sell.
Car. Wow.
Okej, przyznaję, że w końcu przyzwyczajam się do wielkich grilli w BMW, ale nie byłem gotów na nowy wygląd podwójnego reflektora.
Okay, I admit it, I'm finally getting used to BMW's massive grills, but I wasn't ready for the new 7 Series double headlight design. It looks pretty similar to the new X7.
Wygląda to dość podobnie jak w nowym X7.
There are thin daytime running lights at the top and the main beams are underneath behind dark plastic lenses.
Na górze są cienkie światła do jazdy dziennej, a główne wiązki światła są ukryte niżej.
I actually think this new design suits the car.
Wydaje mi się, że ten nowy wygląd pasuje do tego auta.
It doesn't look as aggressive as the old 7 Series, but it doesn't look all bulbous like a Mercedes EQS either.
Nie jest agresywny jak w przypadku starej siódemki, ani też zbytnio onieśmielający jak EQS. Podobnie jest z boku.
It's a similar story at the side.
Nowa seria 7 jest raczej bardziej zaokrąglona w porównaniu ze starszymi wersjami, a mimo to w dalszym ciągu bardziej kanciasta niż EQS.
The new 7 Series and i7 are more rounded than the old car, but they're still much boxier than the EQS.
Można powiedzieć, że BMW w nowych samochodach siódmej generacji postawiło na prostszy design.
You can tell BMW was going for a simpler design for this new 7th generation car. The old car's chrome hockey stick trim has gone.
Chromowane wykończenie w kształcie kija do hokeja zniknęło, teraz mamy proste linie, proste klamki i odrobinę niebieskiego wykończenia w i7.
Now you get a simple crease, some flush door handles, and a bit of blue trim on the i7. You get some new wheels too.
Dostaliśmy też nowe felgi, najbardziej podstawowe wersje samochodu mają w standardzie 19 cali, ale można zapłacić więcej, aby dostać zamiast nich felgi 20, 21 albo 22 calowe.
Entry-level cars come with 19-inch alloys as standard, which will be too small, but you can pay extra to get 20, 21, or yes, this is more like it, 22-inch wheels instead. The new car also has a more angular window frame design than before with a noticeable Hofmeister kink.
Nowy model ma też bardziej kanciastą ramę okienną niż w poprzedniej wersji z zauważalnym zagięciem Hofmeistera. Chodzi o to ostre zagięcie z tyłu dla wszystkich tych, którzy nie siedzą w BMW.
That's the sharp bend at the back for all you non-BMW nerds. Speaking of the back, the new 7 Series has a much less fussy rear end than the old car.
A jeśli mowa o tylnej części auta, w nowej serii 7 jest ona o wiele mniej pretensjonalna.
The one-piece light bar is gone.
Przepadła jednoczęściowa listwa oświetleniowa.
It actually looks a little bit more old-fashioned.
Właściwie to wygląda trochę staroświecko, ale co myślicie, podoba wam się nowa seria 7, czy może wolicie Mercedesa klasy S czy EQS?
But what do you think? Do you like the look of the new 7 Series and the i7, or would you rather have a Mercedes S-Class or an EQS? Let me know by voting in the pinned comment below this video.
Dajcie znać w komentarzach.
The big news on the inside of the 7 Series and i7 is that the cars get BMW's curved widescreen infotainment system.
Ważna informacja o wnętrzu serii 7 i i7 jest taka, że są wyposażone w zakrzywiony panoramiczny ekran z systemem infotainment od BMW. Wiem, że jest on obecny też w nowym i4 i iX, ale nowa seria 7 i i7 dostały nowy system nawigacji satelitarnej z rzeczywistością rozszerzoną, taki jaki od dawna jest w Mercedesie A-klasy.
Okay, so I know you can get this on the new i4 and iX, but the 7 Series and i7 get a new augmented reality satellite navigation system like you've been able to get in Mercedes A-Class even for quite some time. Anyhow, BMW has also given the 7 Series and i7 a new minimalist dashboard with hidden air vents and a neat two-spoke steering wheel with a flat base.
Tak czy tak, w nowej serii 7 i i7 jest minimalistyczna deska rozdzielcza z ukrytymi otworami wentylacyjnymi i porządna kierownica z płaską podstawą.
There are also some new touch-sensitive buttons under the crystal effect panels on the dashboard and doors.
Jest też kilka nowych dotykowych przycisków z efektem krystalicznym na desce i drzwiach.
Now these look great, and they let you adjust the climate controls and heated seats without using any fiddly on-screen menus.
Wyglądają wspaniale i pozwalają sterować klimatyzacją i podgrzewaniem foteli bez użycia żadnego menu na ekranie.
The new 7 Series and i7 aren't just filled with technology, they're packed in some very posh materials too.
Te auta są nie tylko przepełnione technologią, są też pełne bardzo eleganckich materiałów. Spotkacie w nich wykończenia z drewna dębowego i jesionowego, stalowe osłony na głośniki, elementy sterujące z kryształowego szkła, elementy z włókna węglowego, a nawet kaszmirowe tkaniny siedzeń.
You can get oak and ash wood trims, stainless steel speaker grills, crystal glass controls, carbon fiber bits, and even cashmere seat fabric. And on top of all that, quite literally, you get a massive panoramic glass roof with built-in moodlit panels.
I na szczycie tego wszystkiego otrzymacie wielki szklany panoramiczny dach z LEDami.
It's one thing to have a massive touchscreen in the front of a car, but what about if you like to be chauffeured around in the back?
Posiadanie ogromnego dotykowego ekranu z przodu samochodu to jedno, ale co jeśli chcielibyśmy, aby ktoś nas gdzieś zawiózł?
Well, BMW has come up with the theatre screen.
Na taką okoliczność BMW przygotowało coś, co nazywa się Theater Screen.
It's a huge 31-inch 8K display that folds down from the roof and stretches all the way across the back Seats.
To wielki 31-calowy wyświetlacz 8K, który rozwija się z dachu i rozciąga się na całą szerokość tylnych siedzeń.
It has a built-in 5G internet connection with Amazon Fire TV, so you can stream movies and make video calls on the move.
Ma wbudowane 5G i Amazon Fire TV, więc w trakcie jazdy możecie oglądać filmy i wykonywać połączenia wideo.
You can control it using touchscreen menus or with a dedicated 6-inch touchscreen that's built into the rear doors.
Wszystko kontrolowane jest za pomocą dotykowego menu albo specjalnego 6-calowego ekranu wbudowanego w tylne drzwi.
Your movies should sound as good as they look because the 7 Series comes with Bowers & Wilkins stereo system with up to 36 speakers.
Wasze filmy powinny brzmieć tak dobrze, jak wyglądają, ponieważ w serii 7 dostajemy potężny system stereo z 36 głośnikami, które są w stanie odtworzyć efekty dźwiękowe skomponowane przez Hansa Zimmera, kiedy aktywujecie Theater Screen i zsuniecie tylne żaluzje.
These also play sound effects composed by Hans Zimmer when you activate the theatre screen and extend the rear sunblinds. You can also get the 7 Series and i7 with executive lounge seating if you'd rather have a nap than watch the movies.
Będzie też możliwość kupienia siódemki z lepszymi fotelami, jeżeli bardziej od filmu interesowałaby Was drzemka.
This lets you recline the back seats by more than 42 degrees and comes with a footrest that pops out from behind the front seat.
Pozwalają one na odchylenie tylnego fotela o ponad 42 stopnie i są w zestawie z podnóżkiem, który wyskakuje z tylnej części. Od dnia premiery będzie dostępna tylko jedna wersja i7 xDrive 60.
From launch, there'll be just one version of the i7, the xDrive 60. It has a 102 kilowatt hour battery that gives you up to 388 miles of range.
Ma akumulator o pojemności 102 kWh, który zapewnia Wam do 620 km zasięgu.
That's around 50 miles less than you get in a Tesla Model S and about 65 miles less than claimed by Mercedes EQS 450 Plus.
To około 80 mniej niż w Tesla Model S i o 100 mniej niż w Mercedesie EQS 450+.
The i7 is capable of up to 195 kilowatt fast charging, and you can add an extra 106 miles of range in about 10 minutes.
i7 można ładować z mocą do 195 kW, więc możecie zyskać 170 km zasięgu w zaledwie 10 minut.
The i7 60 comes with dual motors that produce 544 horsepower combined.
i7 60 jest wyposażony w dwa silniki, które łącznie mają moc 544 koni, to około 20 koni więcej niż w Mercedesie EQS 580.
That's about 20 horsepower more than you get with the Mercedes EQS 580. This means that the BMW will do 0 to 60 in 4.7 seconds, which is a few tenths of a second slower than the Mercedes though.
A to znaczy, że przyspieszenie do setki będzie w granicach 4,7 sekundy, co jest wynikiem o kilka dziesiątych gorszym niż w przypadku Mercedesa, który może to zrobić w 4,3.
That'll do it in 4.3 seconds. So why is the BMW more powerful yet slower?
Więc czemu BMW jest potężniejsze, ale mimo to wolniejsze? To z powodów marketingowych.
I think there's a marketing reason for this. You see, BMW has confirmed that it'll build a much quicker i7 M70, and that'll have 660 horsepower and 1,000 newton meters of torque, making it the most powerful BMW road car ever.
Widzicie, BMW potwierdziło, że stworzy o wiele szybszego i7 M70 i będzie on miał 660 koni i 1000 Nm momentu obrotowego, co uczyni go najpotężniejszym drogowym autem BMW.
Now that car will be able to do 0 to 60 in around 3.5 to 4 seconds, and it'll arrive later in 2023.
Będzie on w stanie przyspieszyć do setki w około 3,5 sekundy, a jego premiera jest zaplanowana na rok 2023. Jeśli wolicie jednak silniki spalinowe, to seria 7 ukaże się z 6 różnymi silnikami benzynowymi i dieslowymi.
If you're not ready to make the switch to electric cars, then maybe you should stick with the normal BMW 7 Series, and that will come with 6 different petrol and diesel engines. They're all mated to an 8-speed automatic gearbox and some form of hybridization system.
Wszystkie działają z 8-biegową automatyczną skrzynią biegów. Modele 735i z napędem na tylne koła korzystają z 3-litrowej turbodoładowanej szóstki z łagodnym systemem hybrydowym i w połączeniu osiągają moc 286 koni.
Rear-wheel drive 735i models use a turbocharged 3-litre 6-cylinder engine and a mild hybrid system to produce a combined 286 horsepower. There's also a more powerful rear-wheel drive 740i with 380 horsepower.
Jest też mocniejsza opcja, wersja 740i o mocy 380 koni, a jeśli potrzebujecie jeszcze więcej, powinniście zainteresować się opcją 4x4 wersją 760i, która jest wyposażona w 4,4 litra, V8 Twin Turbo i ma 544 konie, ale tych aut nie będzie w Europie.
If you need even more grunt, there's a four-wheel drive 760i that uses a mild hybrid system and a twin-turbo 4.4-litre V8 to make 544 horsepower. Fortunately, none of these cars will go on sale in Europe.
Zamiast tego będzie wersja 740D, ma ona 3-litrową szóstkę z Twin Turbo w dieslu, system hybrydowy i 300 koni.
Instead, here, the 7 Series range kicks off with the four-wheel drive 740D. This has a twin-turbo 3-litre straight-six diesel with a mild hybrid system and 300 horsepower.
Będzie w stanie przyspieszyć do setki w 6,3 sekundy.
It'll do 0 to 60 in 6.3 seconds. If that's not fast enough though, there's a four-wheel drive 750e hybrid, which uses a 310 horsepower 3-litre straight six petrol engine and a 200 horsepower electric motor to produce a combined 490 horsepower and 0 to 60 miles an hour in 4.9 seconds.
Jeżeli taki wynik Was nie zadowala, będzie jeszcze hybryda 750e o mocy 310 koni z 3-litrowym silnikiem benzynowym i silnikiem elektrycznym o mocy 200 koni, co w rezultacie zaowocuje mocą w postaci 490 koni, a to da 4,9 do setki. Dalej za wolno?
Still not quick enough? Then you'll want the four-wheel drive M760e hybrid.
Zainteresuje Was zatem hybryda M760E z napędem na 4 koła z silnikiem benzynowym od 740i o mocy 380 koni.
This uses the 380 horsepower petrol engine from the 740i and adds the 200 horsepower electric motor from the 750e to make a combined 571 horsepower, which is good for 0 to 60 in 4.3 seconds.
Dodajcie do tego silnik elektryczny o mocy 200 koni, a w rezultacie dostaniecie 571 koni, co zapewni przyspieszenie w 4,3 sekundy.
But if you just want to tootle around on electric power alone, the M760e and 750e both can drive for around 50 miles on electric power alone.
Jeśli chcecie pojeździć tylko korzystając z energii elektrycznej, M760e i 750e mają około 80 km zasięgu.
BMW ogłosiło nową serię 7 i i7 wspólnie z pewnego powodu.
BMW has revealed the new 7 Series and i7 side by side for a reason. They're built using lots of shared parts.
Oba modele powstały z użyciem wielu wspólnych części.
If you put the two car chassis side by side without the engine, motors or batteries, they look almost identical.
Jeśli postawicie ich podwozie jedno przy drugim, bez silników i baterii, to wyglądają tak samo.
It's very similar to how BMW turned the 4 Series Gran Coupe into the i4 electric car.
Podobnie BMW zrobiło, zamieniając serię Grand Coupe 4 w elektryczne i4. To zupełnie inny ruch od tego, co zrobił Mercedes ze S-klasą i EQS.
This is completely different from what Mercedes did when it made the S-Class and EQS. Those were designed to be completely separate from day one, so they don't share any major parts.
One bowiem od początku były projektowane inaczej, zatem nie mają wspólnych żadnych większych elementów. Nowa seria 7 i i7 będą dostępne tylko jako modele w wersji long, a to znaczy, że dostaniecie z tyłu mnóstwo wolnego miejsca.
The new 7 Series and i7 will only come as long wheelbase models. This means you'll get absolutely loads of legroom in the back, whether you like it or not. The new cars are actually 1 centimetre longer and almost 5 centimetres wider and more than 5 centimetres taller than the old long wheelbase 7 Series, so they're pretty massive.
Nowe samochody są o centymetr dłuższe, prawie 5 cm szersze i ponad 5 cm wyższe niż stara siódemka z długim rozstawem osi, zatem są duże. Co więcej, wersje z benzyną i dieslem mają zwiększoną pojemność bagażnika o 25 litrów w stosunku do starszych wersji.
Petrol and diesel versions have 25 litres more boot space than the old cars too, and plug-in hybrid models are even better. They store their batteries under the floor, just like the i7 electric car.
Jeszcze lepiej jest z hybrydami, ich akumulatory mieszczą się pod podłogą zupełnie jak w elektrycznym i7, a to daje 105 litrów więcej pojemności niż w starszych hybrydach.
This frees up 105 litres of space in the back compared to the old plug-in hybrid models, which kept their batteries in the boot. Every new BMW 7 Series and i7 gets adaptive self-leveling air suspension as standard.
Każda nowa siódemka otrzyma w standardzie adaptacyjne zawieszenie pneumatyczne.
This can lower the car by 10 mm at speed to help reduce drag, or raise it by 20 mm so you don't scrape the bumper on steep driveways or speed humps.
To pozwoli obniżyć auto o 10 mm, aby zredukować opór, albo podwyższyć, co uchroni Was przed zarysowaniem zderzaka na stromym podjeździe czy progu.
You can also pay extra to get the new 7 Series with rear wheel steering.
Można też dopłacić i dostać siódemkę ze skrętną tylną osią. Pozwoli ona skręcić tylne koła do 3,5 stopnia, żeby samochód był bardziej zwrotny.
This turns the rear wheels by up to 3.5 degrees to make the car more manoeuvrable in town, and it'll turn them in the same direction as the front wheels to make it more stable on motorways.
Umożliwi to też skręcenie kół w tym samym kierunku, co koła przednie, aby polepszyć stabilność w czasie jazdy na autostradzie.
There's also an optional active body control system, which uses the standard air suspension and some extra electric motors fitted into the anti-roll bars to stop the car's body leaning in tight corners.
Do wyboru mamy też opcjonalny aktywny system kontroli nadwozia, który korzysta ze standardowego zawieszenia pneumatycznego i kilku dodatkowych silników zamocowanych w stabilizatorach.
It can also disconnect the anti-roll system when you're cruising to help the suspension deal with small bumps and vibrations more comfortably.
Można też wyłączyć ten system w czasie spokojnej jazdy i wtedy poradzi on sobie lepiej z mniejszymi nierównościami. Nowe siódemki są wyposażone w wiele funkcji wspomagających kierowcę, włącznie z nowym adaptacyjnym tempomatem, który działa przy prędkości do 210 km na godzinę.
The BMW 7 Series and i7 come with loads of driver assistance features, including a new adaptive cruise control that works up to 130 miles an hour. This can accelerate, steer, brake and change lanes for you, and use GPS to know when to slow down for corners, junctions and slip roads.
Może przyspieszać, kierować, hamować i zmieniać pasy. Co więcej, może też korzystać z GPS-a, aby wiedzieć, kiedy zwolnić ze względu na punkty graniczne i zjazdy.
It can even slow down in built-up areas, adjust its speed when it sees a speed limit sign, and automatically stop at red traffic lights.
Może też zwolnić w terenie zabudowanym czy zatrzymać się na czerwonym świetle.
The new BMW i7 will go on sale first, arriving at dealers in November 2022.
Nowe i7 będzie dostępne w sprzedaży jako pierwsze. W salonach będzie od listopada 2022.
The i7 xDrive 60 in Xsense trim will cost just over £107,000, while M Sport versions will set you back almost £112,000.
i7 xDrive 60 będzie kosztował ponad 600 tysięcy, a wersja M Sport około 630 tysięcy.
Meanwhile, petrol and diesel plug-in versions of the 7 Series will arrive a bit later, in spring 2023.
Wersje plug-in serii 7 z silnikiem benzynowym i dieslem trafią do sprzedaży trochę później, wiosną. BMW jeszcze nie potwierdziło, ile będą kosztować auta, ale zapewne ich cena zacznie się od
BMW hasn't confirmed how much they'll cost, but they'll probably start from around £80,000.
I hope you all enjoyed the video.
450 tysięcy. Mam nadzieję, że film się podobał.
If you did, give it a like. Let me know some other videos you'd like to see.
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Tutaj obok macie kolejne filmy, które możecie obejrzeć, a jeżeli klikniecie w to kółeczko, to przeniesiecie się na nasz kanał, a na tym kanale możecie obejrzeć wszystkie filmy, które dla Was mamy.
And click on those windows there to watch some more videos. And if you click on that box there, you can go to CarWow, and we will help you sell your car. We upload some photos, give a brief description, and our dealers will bid on your car to make sure you get a great price for it. Thanks for watching.
Dzięki.